Organizujemy kilka zbiórek. Jedną z nich jest właśnie zbieranie kocy, podkładów, karmy suchej, karmy mokrej dla schroniska naszego w Słupsku. Nasi wolontariusze, uczestniczy ich w kole wolontariatu około 40. Bardzo się zaangażowali w takie zbiórki, chcą pomagać, szerzą to wśród swoich młodszych kolegów, także jestem z nich bardzo dumny. Między innymi zbieramy żywność, również rzeczy materialne dla Fundacji Dziki Azyl w Skoblenicy. To jest fundacja zajmująca się pomaganiem jeżom i lisom. Natomiast kolejne koło wolontariatu zajmuje się robieniem stroików wigilijnych wraz z partnerstwem z OBI. Pani dyrektor OBI, pani Kamila Witkowska, przekazała nam wszystkie niezbędne materiały do wykonania tych stroików. Natomiast nasi uczniowie po prostu je wykonali i będą licytować 12 grudnia.